Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Mam na imię Hania, a to mój mąż, były ksiądz Jerzy. Jurku, podczas ostatniego programu omawialiśmy i prezentowaliśmy na planszach trzy rodzaje postaw, jakie przyjmują ludzie w stosunku do Boga. Tu jeszcze raz pokażę je. Jest to postawa człowieka religijnego, który nie za bardzo jest zdecydowany na Boga, wie, że Bóg jest, ale właściwie on decyduje, człowiek sam decyduje o swoim życiu. Postawa człowieka <clears throat> niewierzącego, który kompletnie nie jest zainteresowany Bogiem, nie bierze go pod uwagę w swoim życiu, w swoich planach. Oraz trzecia postawa, postawa człowieka, który postawił i oparł swoje życie całe na Bogu, człowieka gorliwego, którego Biblia nazywa wierzącym, tak w rozumieniu biblijnym. <clears throat> I w tej audycji podsumowałeś, stwierdziłeś, że najczęstszą spotykaną postawą w naszym kraju jest postawa człowieka tego religijnego, letniego. Czyli człowieka, który jest świadomy, może tu pokażę znów tą planszę, człowieka, który jest świadomy, że Bóg jest, tak? Natomiast on sam jest najważniejszy, siedzi na tronie swojego życia. Także Bóg jest dopuszczony do pewnych sfer tylko w życiu. Bóg jest zaszufladkowany do jakichś dni, do jakichś obrzędów, rytuałów, natomiast nie ma realnego wpływu na to, co się dzieje w życiu, na podejmowane decyzje. Powiedz mi, dlaczego tak jest? Dlaczego tak mało jest ludzi gorliwych, natomiast tak dużo ludzi religijnych, letnich?
Myślę, że tak się dzieje i tak jest dlatego, że po pierwsze trzeba być świadomym treści Ewangelii, czyli dobrej nowiny, czyli tej oferty, którą Jezus nam pozostawił, przedstawił. Trzeba o niej przeczytać w Biblii samemu. Znam takich ludzi, którzy czytając Biblię uważnie, ze zrozumieniem, sami się nawrócili. Radykalnie ich życie uległo zmianie. Bądź też trzeba słuchać, jeżeli ktoś głosi. Dlatego my staramy się głosić.
Tak.
Po drugie, to, żeby zostać człowiekiem biblijnie wierzącym, trzeba się opowiedzieć za Jezusem, czyli trzeba podjąć świadomie decyzję, powierzyć, oddać Mu swoje życie, zawierzyć, że On rzeczywiście umarł za mnie i On może odpuścić, przebaczyć mi moje grzechy.
Tak dokładnie jak poprosił tak zwany dobry łotr na krzyżu.
Łatwo na krzyż. Mhm. Mhm. Mhm.
Wspomnij na mnie, kiedy przyjdziesz do swojego królestwa.
Mhm. Mówisz o tym ostatnio.
Po trzecie, trzeba być gotowym zapłacić cenę za tą decyzję, za ten wybór. On po ludzku to nie jest łatwa droga, za chwilę o tym więcej powiemy, o tym aspekcie. Więc ta decyzja w otaczającym świecie zwykle jest niepopularna. Stosunkowo niewiele osób decyduje się na radykalne pójście za Jezusem, bo to w rzeczywistości oznacza.
Mhm.
To znaczy być gotowym, żeby nas określali jako sekciarze, poszedł do sekty i tak dalej. Rodzaj takiej pewnego napiętnowania społecznego, czy też odrzucenia, niezrozumienia.
Napiętnowanie, Mhm. To niezrozumienia, odrzucenia. Mhm.
To jest realna cena do zapłacenia, przynajmniej przez pewien czas. Po czwarte, to wszystko, co wcześniej powiedziałem, powoduje, że większość ludzi jednak nie decyduje się na tą propozycję, na tą ofertę i wezwanie Jezusa, które nam pozostawił. Jezus określił to, że to jest tak zwana wąska brama, ciasna brama i wąska droga.
Mhm.
W Ewangelii według Mateusza czytamy o tym. Jezus mówi do swoich uczniów.
Możesz podać tak parametry?
Ewangelia Mateusza, 7 rozdział, wiersze od 13 do 14. Wchodźcie przez ciasną bramę, gdyż przestronna jest brama i szeroka droga, która prowadzi do zguby, i wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Natomiast ciasna jest brama oraz wąska droga, która prowadzi do życia, i niewielu tych, którzy ją znajdują.
Mhm. No, fragment znany, bardzo często czytany. Niby każdy wie, o co chodzi, ale czy możesz w takim razie powiedzieć, co to w takim razie jest ta przestronna brama i ta szeroka droga? Bo tam od tego zaczyna się ten werset, tak? Co to, jak to rozumiesz?
Możemy powiedzieć skrótowo, to droga lekka, łatwa i przyjemna. Droga, która nie wymaga szczególnych wyborów, ponoszenia kosztów.
Czy taki styl życia, tak? Mhm. Mhm.
Panują na niej względność, relatywizm, koniunkturalizm, jeżeli chodzi o wartości, zasady, normy. Charakteryzuje się od strony takiej społecznej takim stadnym zachowaniem, tak zwany owczy pęd, czyli idę tam po prostu, gdzie większość.
Mhm.
Ponieważ wszyscy tak robią, albo większość tak robi, to ja również.
Mhm.
Ponieważ wszyscy tam chodzą do kościoła, przynajmniej od czasu do czasu, to ja również, to my również.
Mhm.
Owczy pęd, bez szczególnego zastanowienia się i wyboru.
Mhm. Mhm.
To taka pokrótce charakterystyka przestronnej bramy i szerokiej drogi.
Przestronna. Mhm. Dobrze. Tam jest powiedziane... Tak. Tak, ale Jezus tu powiedział, że to jest przestronna brama, szeroka droga, ale ona prowadzi do zguby, tak? Mówię, co to jest tą zgubą, bo wiele osób tak chodzi, ale wiesz, żyje spokojnie i funkcjonuje. O jakiej zgubie mówi tutaj Jezus? Że ta szeroka droga prowadzi do zguby.
Dosłownej.
Mhm.
Zguba oznacza zgubę dosłowną i to na wieki. To znaczy utratę życia wiecznego, to oznacza bez ogródek piekło.
Mhm.
Tyle na temat.
Mhm, dobrze. Kolejny etap tego, co powiedział Jezus, potem mówi o ciasnej bramie i o wąskiej drodze. W takim razie omów to, co to jest ta ciasna brama i wąska droga. Dla naszego codziennego życia, tak?
Ciasna brama, wąska droga, ponieważ po ludzku nie jest na niej łatwo.
Mhm.
Podobnie jak na wiejskiej, górskiej ścieżce. Na przykład większość ludzi kłamie, a ja nie będę kłamał.
Mhm.
Większość postępuje po najmniejszej linii oporu, a ja będę przestrzegał zasad.
Mhm.
Większość młodych zamieszka ze sobą przed ślubem, ale nie ja.
Mhm.
Większość małżeństw myśli albo mówi, prawie połowa rozwodzi się, ale nie my i tak dalej.
Mhm.
To znaczy, jesteśmy wierni zasadom, które przyjęliśmy i wartościom, które wyznajemy, bez względu na cenę, jaką przychodzi nam zapłacić.
Mhm. I ta wąska droga i ciasna brama prowadzi do życia. Też jakiego życia?
I znowu życie, podobnie jak poprzednio zguba, oznaczają życie dosłownie i to życie wieczne, na wieki z Bogiem.
Opowiedz coś więcej.
Taka jest gwarancja, taka jest zapowiedź Jezusa. Ten, kto zdecyduje się wejść przez tą ciasną bramę i pójść wąską drogą, sam Jezus gwarantuje mu życie wieczne, czyli niebo. Trzeba dodać, że do tego życia wiecznego wchodzi się nie przez akty religijności, nie przez sakramenty, wbrew pozorom,
No właśnie, jakoś.
dzięki pośrednikom, ale dzięki osobistej decyzji, zawierzeniu Jezusowi, oddaniu Mu swojego życia, czyli przez tak zwane narodzenie się na nowo z ducha. Wchodzi się w wymiar Bożego Królestwa i dziedziczy się życie wieczne na wieki.
Jeszcze coś, bo dlatego, że czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany w swoim życiu, już nie chce chodzić szeroką drogą, tak? Nie chce iść za wszystkimi, chce iść tą wąską drogą, chce iść za Bogiem, opowiedzieć się, co praktycznie ma zrobić.
Jeżeli nie usłyszał wcześniej o tej ofercie, wystarczy sięgnąć do Biblii, samemu zacząć czytać uważnie i wyciągać wnioski. Można też zapytać innych, którzy wcześniej już uwierzyli, przyjęli zbawienie z łaski przez wiarę, nie z uczynków, broń Boże. Paweł pisze, nie z uczynków, żeby się nikt nie chlubił. Zbawienie można uzyskać za nasze zbawienie za darmo, ale Jezus zapłacił za nie najwyższą cenę, tylko przez wiarę.
Za darmo wziąć od Jezusa.
W żaden sposób nasze uczynki nie są w stanie nam wysłużyć zbawienia.
Dziękuję Ci bardzo za to, co powiedziałeś. To była taka kontynuacja naszych poprzednich odcinków. A Państwa zachęcamy do tego, do zastanowienia się nad tym, do przemyślenia tego tematu, do popatrzenia się na swoje życie, czy jesteście na szerokiej, czy na wąskiej drodze i jaką drogę chcecie wybrać, jaką chcecie iść w przyszłości. Decyzja należy do Was. Pozdrawiamy i zachęcamy zapraszamy do kolejnych odcinków.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.